Witajcie kochani w karcie dnia na wtorek, 13 dzień kwietnia. 13, czyli karta śmierci w tarocie, ale nie ona jest na stole. Na stole jest siódemka. To tę kartę Rydwan, siódemka wielkich arkan, czyli karta Rydwanu. To karta, którą wyciągnęłam z talii, która dziś będzie nam towarzyszyć energetycznie. No rydwan, jak widać na tej karcie, na tej talii tarota 78 drzwi, tu jest popularność, tu jest sława, chwała, popularność, uwielbienie. <laughs> Bardzo ciekawe ujęcie tej karty. Zresztą ten tarot 78 drzwi jest trochę taki naciapany, szczerze <laughs> mówiąc, jeśli chodzi o styl. Tu mamy gwiazdę rocka, a na innych niektórych kartach mamy średniowiecze. Co autor miał na myśli? Cóż, chyba pokazał nam to, że przez wieki ludzie mimo wszystko z podobnymi problemami, sytuacjami się zmagają. Rydwan, czyli siła woli i wytrwałość, która otwiera nam drzwi do sukcesu. To dzień, w którym prawdopodobnie lub część z nas może w ten sposób, ja wam tego życzę wszystkim, odnajdzie drzwi, których być może szukaliście, do których dążyliście już od jakiegoś czasu i okaże się, że te drzwi są otwarte i nie pozostaje nam nic innego niż po prostu przekroczyć je i zbierać aplauzy, wiwaty, cieszyć się tym, co otrzymaliśmy za sprawą swojej pracy, wytrwałości, przede wszystkim zaufania do siebie. To jest karta, w której osiągnęliśmy ważny dla nas sukces. Po drodze musieliśmy najpewniej w jakiś sposób kontrolować nasze różne popędy, nasze skrajności. Odnaleźliśmy równowagę i ta równowaga pozwoliła nam dotrzeć do celu. Jednocześnie w tej karcie pamiętamy o tych, którzy nie mają tyle szczęścia co my, którzy są po drugiej stronie. To jest karta, w której jesteśmy na szczycie, ale jednocześnie pamiętamy o tych, którzy są być może nieco niżej, którzy są dopiero w drodze, a może i na początku drogi, i wspieramy tych ludzi, wspieramy naszych bliskich. Cóż, no tyle. Karta Sukcesu. Niech taki cudowny będzie ten wtorek, pełen sukcesów. Powodzenia, cześć.